Jest taki rodzaj milczenia, który nie wydaje żadnego dźwięku, a mimo to potrafi wstrząsnąć umysłem mężczyzny. To wtedy, gdy kobieta, ta, która kiedyś pisała codziennie, śmiała się z tobą przez ekran, nagle znika. Bez słowa, bez śladu, bez obecności. To nie tylko brak jednej wiadomości, to pojawienie się pewnego psychicznego testu. Wielu mężczyzn reaguje instynktownie, piszą jeszcze jedną wiadomość, potem drugą, trzecią. Szukają odpowiedzi, choćby najmniejszego sygnału, ale nie rozumieją, że w świecie subtelnych gier psychologicznych szybka reakcja to jak strzał we własne serce. Machiavelli, mistrz w rozumieniu ludzkiej natury i mechanizmów władzy, powiedział jasno: kto kontroluje twoje emocje, ten kontroluje ciebie. Dlatego, kiedy kobieta milczy, nie analizuj emocji. Zatrzymaj się i zrozum, że to może być ruch w partii szachów. Nie przypadek, ale strategia. Bo kobieta, która zna swoją wartość, wie jedno: czasowe wycofanie może wywołać większe pragnienie niż jakiekolwiek słowa. To właśnie Machiavelli nazywał ciosem bez słów, formą władzy, która nie rozkazuje, tylko znika. Ale nie każde milczenie znaczy to samo. Są różne odmiany. Jest milczenie jako próba, gdy ona nadal obecna w sieci. Widzisz, że czyta wiadomości, ale nie odpowiada. To jak eksperyment. Ona patrzy, jak zareagujesz. Czy stracisz równowagę, czy zaczniesz błagać, czy dasz jej władzę. Jest milczenie z powodu emocji, kiedy coś w niej się dzieje, kiedy musi się wycofać nie tylko od ciebie, ale od całego świata, bo życie ją przygniotło, bo coś pękło i musi odnaleźć centrum. Jest milczenie jak ciche pożegnanie. Wiadomości stają się suche, rozmowa sztuczna, jakbyś mówił do ściany. Nie ma już zaangażowania, tylko pustka. Niezależnie od przyczyny, najważniejsze jest, byś wiedział, gdzie jesteś na tej planszy, bo jeden fałszywy ruch i przegrałeś. Mężczyzna, który rozumie grę, nie traci czasu na zgadywanie. On obserwuje i wie, kiedy się wycofać. Zachowuje to, co Machiavelli uważał za święte, kontrolę nad własnymi emocjami. Bo jeśli ty reagujesz, jeśli błagasz, oddajesz władzę, ale jeśli milczysz tak jak ona, z chłodną dogodnością, wprowadzasz niepewność. I ta niepewność może być początkiem twojej siły. Nie dlatego, że chcesz ją ukarać, ale dlatego, że nie pozwalasz się kontrolować. I właśnie wtedy zaczynasz odzyskiwać wpływ, bo w milczeniu tkwi paradoksalna moc. Gdy ktoś nie wie, czy wciąż go potrzebujesz, zaczyna się starać. Zaczyna pytać sam siebie, czy on naprawdę mnie chce? A to pytanie zmienia dynamikę. Widzisz, najbardziej pociągający mężczyzna to nie ten, który zawsze goni. To ten, który potrafi wytrzymać niepewność bez utraty siebie.
Spójrzmy na przykład Leona, mężczyznę z branży kreatywnej. Poznał kobietę przez pracę. Na początku była entuzjastyczna, dużo pisała, śmiała się z tobą przez ekran, ale potem coraz ciszej, aż w końcu zniknęła. Nie odpowiadała, nie była obecna. Leon nie próbował jej szukać, nie pisał emocjonalnych wiadomości. Zamilkł. Całkowicie. Zajął się swoim światem. Rozpoczął nowy projekt, który zyskał uwagę środowiska. W tym również jej. Dwa miesiące później ona wróciła z pozornym pytaniem o pracę. Ale Leon już nie był tym samym człowiekiem. Nie był zimny, ale też nie był już zależny. Nie stawiał jej na piedestale. I to wtedy ona musiała coś udowodnić. Nie dlatego, że on grał w gry, ale dlatego, że odzyskał godność. Wniosek? Nigdy nie lekceważ milczenia, ale też nigdy nie uznawaj go za koniec, bo milczenie to zaproszenie. Albo by odejść, albo by się wzmocnić. A jeśli wybierzesz drugie, to pozwól, by jej cisza doprowadziła cię z powrotem do siebie. Bo kiedy już nie jesteś ofiarą cudzych emocji, zaczynasz panować nad swoimi. A wtedy rodzi się prawdziwa siła.
Istnieje pewna prawda, którą wielu mężczyzn nie chce przyjąć do siebie. Kiedy zostajesz zignorowany, nie musisz robić nic. I właśnie to nic może stać się twoją największą siłą. W świecie Machiavelliego nie wygrywa ten, kto działa najwięcej. Wygrywa ten, kto działa najtrafniej. A czasem najtrafniejszym ruchem jest brak ruchu. Naturalnym odruchem większości mężczyzn, gdy zostają zignorowani, jest próba naprawienia sytuacji. Chcą, by wszystko wróciło do normy. Chcą znów poczuć się potrzebni. Ale Machiavelli powiedział jasno. Ten, kto ma władzę, nigdy nie może pokazać, że ją traci. Gdy zaczynasz błagać, tłumaczyć się lub szukać jasności w czyimś celowym milczeniu, oddajesz władzę nad swoimi emocjami. Właściwa strategia nie polega na udawaniu chłodu ani na grze w psychologiczną zemsty. Chodzi o coś głębszego. Odbijanie energii, którą otrzymujesz, z pełną świadomością i godnością. Jeśli ona potrzebuje trzech dni, by odpisać, ty nie musisz odpowiadać w trzy minuty. Jeśli znika bez słowa, ty nie musisz odgrywać roli sędziego ani ofiary. To nie chłód. To sztuka utrzymywania pozycji. Odbijanie energii nie znaczy kopiowanie. To znaczy zachowywanie równowagi. To jak u dobrego szachisty. Nie oddaje figur tylko dlatego, że przeciwnik zaskoczył go jednym ruchem. Czeka, obserwuje, czyta planszę. Bo rozumie, że partia jest większa niż jeden impuls. W relacjach oznacza to jedno.
Powstrzymujesz impuls, by wyjaśniać, by pytać dlaczego. Zamiast tego obserwujesz. Bo zachowanie człowieka w ciszy mówi więcej niż jego słowa po niej. Weźmy historię pewnego chłopaka. Nam. Pracuje w finansach. Zaczynał znajomość z pewną kobietą. Wszystko wyglądało obiecująco, aż nagle cisza. Dwa tygodnie. Żadnego kontaktu. Kiedyś reagowałby od razu. Wysłałby wiadomość, może przeprosiłby, nawet nie wiedząc za co. Ale tym razem nie zrobił nic. Zajął się swoim życiem. Wrócił do projektu, który wcześniej zaniedbał, zaczął trenować o poranku, ograniczył czas spędzany przy telefonie. Po dwóch tygodniach ona wróciła. Jak gdy nigdy nic. Wysłała mema. Uśmiech. A nam? Odpowiedział prostą reakcją. Nie był zimny, ale też nie był dostępny. To była jego strategia. Odbić energię bez utraty szacunku. I nagle ona zaczęła się zastanawiać, czy on w ogóle jeszcze jest zainteresowany. To właśnie ta niepewność, nie słowa, nie emocjonalne reakcje budzi prawdziwą ciekawość. Bo jak zauważył Machiavelli, w każdej grze o władzę przewagę ma ten, kto tworzy niejasność, a nie ten, kto wszystko deklaruje. Kiedy jesteś nieprzewidywalny, ludzie zaczynają patrzeć na ciebie uważniej. Kiedy niczego nie oczekujesz, wszystko, co dostajesz, staje się darem dobrowolnym. A dobrowolność to najwyższa forma przyciągania. Odbijanie energii to także akt szacunku wobec siebie. Nie reagujesz, bo boisz się stracić, ale dlatego, że wiesz, ile jesteś wart i nie zamierzasz sprzedawać swojej dośności za chwilę uwagi. A kiedy w takiej sytuacji potrafisz pozostać spokojny, wysyłasz potężny sygnał. Niełatwo mnie poruszyć. To nie jest obojętność, to dojrzałość. To świadomość, że nie każda cisza zasługuje na interpretację. Nie każde zignorowanie wymaga reakcji. Czasem najlepsze, co możesz zrobić, to nie grać w grę, którą ktoś już dla ciebie rozstawił. Bo kiedy odbijasz energię z wyczuciem, nie tylko zachowujesz siłę, ale sprawiasz, że inni zaczynają się nad tobą zastanawiać. A jeśli kobieta ma w sobie dojrzałość i samoświadomość, wróci. Nie dlatego, że ją ścigasz, ale dlatego, że jesteś punktem spokoju w chaosie emocji.
A jeśli nie wróci? To też jest zwycięstwo, bo nie zdradziłeś siebie, by ją zatrzymać.
Jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniają mężczyźni, gdy zostają zignorowani, jest przekonanie, że muszą coś zrobić, by naprawić dystans. Ale właśnie wtedy, gdy ktoś się wycofuje, los podsuwa ci coś cenniejszego niż odpowiedź. Szansę. Nie po to, by kogoś gonić, ale by wrócić do siebie. Machiavelli podkreślał, że w każdej próżni władzy ten, kto potrafi wypełnić ją osobistym postępem, ostatecznie przejmuje kontrolę nad całą grą. W relacjach to staje się jeszcze bardziej prawdziwe. Kiedy kobieta milczy, masz dwa wyjścia. Albo pozwolić, by jej cisza wciągnęła cię w wir niepewności i wątpliwości, albo użyć jej jako paliwa do transformacji. Wyobraź sobie ten czas jak otwarte okno, zaproszenie do wejścia w nowy etap rozwoju. Nie po to, by coś udowodnić jej, ale by pokazać sobie, że nie jesteś zależny od chwilowego odrzucenia. Bo prawdziwa atrakcyjność nie bierze się z tego, że jesteś zawsze dostępny, lecz z tego, że nieustannie się rozwijasz. Może ona cię ignoruje, ale ty nie masz prawa ignorować samego siebie. Skoncentruj się na tym, co dotąd odkładałeś. Zapisz się na kurs, którego się obawiałeś. Przełam rutynę w pracy albo zacznij wzmacniać ciało i dyscyplinę. Bo gdy odbudowujesz wewnętrzny porządek, tworzysz wartość, której nikt, nawet najzimniejsze milczenie, nie odbierze. Posłuchaj historii Min, mężczyzny, który został zignorowany przez kobietę, którą kiedyś głęboko kochał. Zamiast zatapiać się w alkoholu lub uciekać w media społecznościowe, wrócił na siłownię. Trenował każdego dnia. Nie dlatego, że chciał, żeby ona to zobaczyła, ale dlatego, że musiał poczuć, że ma kontrolę nad czymkolwiek. Po trzech miesiącach schudł prawie dziesięć kilogramów. Zaczął jeść zdrowo i podjął dodatkową pracę w branży projektowania, o której zawsze marzył. Ona wróciła, tak jak wielu się tego spodziewało. Ale tym, co zaskoczyło Min, najbardziej był brak tęsknoty. Nie chciał się mścić, nie chciał ignorować jej z powrotem. Po prostu już jej nie potrzebował, by czuć własną wartość.
I to właśnie zbiło ją z tropu. Bo jak wskazywał Machiavelli, gdy przestajesz być zależny od cudzej aprobaty, stajesz się siłą samą w sobie. I wtedy inni muszą cię na nowo zdefiniować w ich własnych oczach. Zamiast robić wszystko, by ktoś wrócił, pozwól, by ich odejście stało się katalizatorem twojego wybuchu. Bo kobiety nie pociąga ten, który nigdy nie znika, ale ten, który znika i wraca silniejszy. I tu zaczyna się paradoks, bo kiedy naprawdę skupiasz się na sobie, zaczniesz patrzeć na ich milczenie inaczej. Nie jako obelgę, ale jak naturalną filtrację. Ci, którzy znikają bez słowa na samym początku, może po prostu nie mają w sobie głębi, by iść z tobą dalej. A ich cisza, zamiast ranić, oszczędza ci czas. To spojrzenie może być chłodne, ale jest precyzyjne. To sposób widzenia świata człowieka, który nie żyje pod wpływem emocji, ale prowadzi się logiką i celem długoterminowym. Rozwój przecięcie to nie jest gra, to nie polerowanie ego, by odegrać się. To deklaracja. Nie definiuje mnie to, kto przy mnie zostaje czy odchodzi. Definiuje mnie to, jak żyję ze sobą. Mężczyzna, który niesie w sobie taką energię, nie musi robić hałasu. Inni i tak spojrzą. Nie dlatego, że chce ich przyciągnąć, ale dlatego, że przestał żyć z potrzeby bycia zauważonym. I tu wtedy kończysz grę, którą kiedyś prowadziła ona, i piszesz własne zasady. A jeśli nie potrafi dopasować do wersji ciebie, która rośnie, to może nigdy nie była tą, którą warto było zatrzymać.
Jest taki moment, na który wielu mężczyzn czeka. Moment, gdy ona wraca po dłuższej ciszy. Czasem to tylko wiadomość bez większego znaczenia. Reakcja na story. Albo niewinne, co u ciebie. Dla wielu to jak ulga, jak potwierdzenie, ona wciąż o mnie myśli. Ale właśnie ten moment jest jednym z najbardziej ryzykownych, bo jeśli zareagujesz źle, wszystko, co zbudowałeś, spokój, dystans, dojrzewanie, może runąć przez jedną wiadomość. Machiavelli pisał: mądry władca wie, kiedy warto ustąpić, a kiedy pozwolić, by ktoś odczuł konsekwencje zdrady. W tym momencie to ty decydujesz, czy jej powrót coś znaczy. Nie chodzi o to, by się mścić, a nie o to, by być zimnym, ale ty już jesteś kimś innym. I to powinno być wyczuwalne. Jeśli zareagujesz z entuzjazmem, z serią pytań, jakby nic się nie stało, wysyłasz jasny komunikat. Twoja nieobecność nie miała ceny. A gdy coś nie ma ceny, łatwo to powtórzyć. Ale jeśli odpowiesz spokojnie, bez pośpiechu, bez emocjonalnych skoków, tworzysz subtelny przekaz. Równowaga sił się zmieniła, ja już nie czekam.
Spójrzmy na przykład Chuja, mężczyzny, który zabiegał o pewną kobietę przez wiele miesięcy. Ona była obecna, potem nagle zniknęła. Po czasie wróciła z pytaniem: pamiętasz mnie? Chuj nie ignorował jej, nie rzucał wyrzutów. Odpowiedział spokojnie: oczywiście, jak się masz? I wrócił do pracy, bez pogłębiania rozmowy, bez emocjonalnego ciężaru. Trzy dni później ona napisała znowu. Tym razem on nie odpisał od razu, nie z wyrachowania, po prostu był zajęty. Kiedy w końcu odpowiedział, nie przeprosił za zwłokę, bo już nie grał według starych zasad. I to sprawiło, że coś się przesunęło. Ona poczuła, że nie jest już w centrum i że to ona musi teraz wysilić się, by znów nawiązać kontakt. Powroty po ciszy czasem są szczere, ale czasem to tylko test. Sprawdzenie, czy on wciąż tam jest. A jeśli zawsze jesteś, zawsze gotowy, bezwarunkowo, bez granic, oddajesz coś najcenniejszego. Swój szacunek do siebie. Machiavelli nie zachęcał do emocjonalnej zemsty, ale przestrzegał. Władza istnieje tylko tam, gdzie istnieją granice. W relacjach te granice nie są w słowach, one są w reakcjach, w tym, co robisz, gdy ktoś łamie wspólny rytm. Zanim odpowiesz, przypomnij sobie drogę, którą przeszedłeś. Pamiętaj, jak się czułeś, gdy ona zniknęła, jak się odbudowałeś, jak dobrze ci się teraz żyje, bez niej w centrum. Jeśli wraca bez wysiłku, bez szczerości, bez zmiany, to nie szansa. To pułapka. Miękki haczyk emocjonalny, który macie zatrzymać w jej orbicie. Blisko, ale nigdy wystarczająco blisko, by zostać wybranym. Za daleko, by odejść. I jeśli widzisz, że to się powtarza, niewyraźne wiadomości, rozmowy donikąd, pojawianie się i znikanie, wtedy sięgnij po ostatnie narzędzie. Odejście w ciszy. Bez dramatów, bez deklaracji, po prostu zniknij. Tak jak ona kiedyś. Nie po to, by ją zranić, ale po to, by ocalić siebie. To milczenie nie jest zemstą, to granica. To twój wybór. Bo kiedy umiesz kontrolować reakcję na niespodziewany powrót, nie tylko zachowujesz wpływ, ty utrwalasz własną wartość. A jeśli ona to naprawdę zrozumie, wróci, ale tym razem z szacunkiem. A jeśli nie? Odejdziesz bez żalu, bez goryczy, ale z jedną ważną lekcją. Prawdziwa duma nie polega na tym, że ktoś do ciebie wraca, ale na tym, że ty wiesz, kiedy warto otworzyć drzwi i kiedy zamknąć się na zawsze.
Gdy spojrzysz na całą drogę, od pierwszej chwili, gdy zostałeś zignorowany, przez powściągnięcie reakcji, odbicie energii, powrót do siebie, aż po konfrontację z niepewnym powrotem, uświadamiasz sobie jedno.
To nie była strategia, by wygrać ją z powrotem. To była podróż po odzyskanie siebie. Bo to, co naprawdę przeraża mężczyznę, to nie jest cisza kobiety, to jego ciche poddanie się w obliczu odrzucenia. Machiavelli pisał: ten, kto potrafi kontrolować emocje, nie jest słaby. On rozumie, jak chronić władzę. A władza, o której mowa, to nie kontrola nad innymi, to kontrola nad sobą. Gdy ktoś cię ignoruje, gdy ktoś znika, gdy ktoś testuje twoją odporność. Kiedy siedzisz z telefonem w ręce i nie dostajesz odpowiedzi, łatwo pomyśleć, może nie jestem wystarczający. Ale to złudzenie, bo twoja wartość nie jest zaklęta w czyjejś reakcji. Ona leży w tym, jak ty odpowiadasz na brak odpowiedzi. Ty decydujesz, czy ta cisza cię przygnicie, czy podniesie. I kiedy wybierasz to drugie, przestajesz być ofiarą tej historii. Zaczynasz być jej autorem. Największa lekcja, jaką zostawił Machiavelli, nie polegała na manipulacji. Polegała na zrozumieniu natury człowieka, bo najbardziej narażeni na ból są ci, którzy nie potrafią stać samodzielnie. Dlatego nauczyć się stać pewnie, bez nikogo u boku, to nie luksus. To warunek przetrwania z godnością w świecie, który codziennie testuje twoją emocjonalną siłę. Cisza kobiety to tylko test. Czasem o władzę, czasem o dystans, a czasem po prostu, bo nie jesteś jej wyborem. Ale niezależnie od powodu, nie możesz pozwolić, by ta cisza zabrała ci to, co widzisz w lustrze każdego ranka. Bo jeśli dasz się ponieść wątpliwościom, jeśli zaczniesz szukać uwagi, chcesz się udowodnić, działasz już nie z godności, ale ze strachu przed byciem zostawionym. Ale jeśli wykorzystasz tę ciszę, by sprawdzić swoje życie, by odbudować dyscyplinę, by wrócić do formy, by zresetować cele, to z czasem stajesz się kimś, kogo nie da się zignorować, nawet dla niej. I może gdy już się zmienisz, ona przestanie być tym, czego szukasz. Nie z nienawiści, nie z urazu, ale dlatego, że ten etap masz już za sobą. Zobaczyłeś słabszą wersję siebie, wybaczyłeś jej i zostawiłeś ją za sobą. To nie wymaga ogłoszeń. Nie musisz tego wrzucać na Instagrama. Nie potrzebujesz oklasków. Wystarczy, że żyjesz zgodnie z tym każdego dnia. W sposobie, w jaki reagujesz, w tym, że nie potrzebujesz być widzianym, by czuć się bezpiecznym i w tym, że potrafisz odejść bez hałasu. Bo to, co naprawdę zostaje z tobą, to nie jest ona. To nowy system wartości, to stabilność psychiczna, to odporność, której nikt już nie naruszy.
I to jest największa nagroda. Bo w świecie, gdzie wszyscy gonią za byciem zauważonym, ten, kto umie stać w miejscu, patrzeć przed siebie i iść dalej, dla siebie, jest tym, którego zapamiętuje się naprawdę.